Dzień dobry, witam na moim kanale. Ja jestem Wigo, zawsze warto marzyć, pamiętajcie. Dzisiaj Państwu zaprezentuję Lego Ninjago książka Buduj, naklejaj smoki 3 w 1 modele, rok 2022. Tutaj jest taki smok. I można go zmieniać. Zbuduj smoka żywiołów. Zbuduj smoka mecha. I zbuduj smoka zła. Jeżeli ten film Państwu się podobał, zapraszam do łapki w górę, subskrybujcie mój kanał. No i też zapraszam do komentarzy.